Do sześćset gram mąki na tarce na drobnych oczkach ścieramy dwieście pięćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt gram ugotowanych ziemniaków. Następnie wlewamy sto mililitrów ciepłego mleka i dwieście mililitrów ciepłej wody. Dodajemy czubatą łyżeczkę soli i jedną łyżeczkę miodu oraz dwadzieścia pięć gram drożdży. A następnie to wszystko dokładnie mieszamy. Kiedy już mamy dokładnie wymieszane, wlewamy do mąki i ziemniaków. Zaczynamy wyrabiać ciasto, a w trakcie wyrabiania dolejemy jeszcze cztery łyżki oleju lub oliwy. Kiedy ciasto jest częściowo wyrobione, dolewamy oliwy. Kiedy ciasto jest dobrze wyrobione, przykrywamy go ściereczką i zostawiamy do wyrośnięcia. Kiedy ciasto mamy już wyrośnięte, smarujemy blaszki. Ja smaruję masłem i ja posmaruję taką jedną większą blaszkę, będę robić bułeczki. Wyrabiamy jeszcze raz ciasto. Jedną połowę przekładam do foremki na chleb i łyżką maczaną w wodzie formuję ciasto. Maczam ręce w oleju, smaruję i z tego ciasta, co nam zostało, uformuję dwie takie bagietki małe. Przykrywamy i zostawiamy znowu na czterdzieści minut do wyrośnięcia. Po czterdziestu minutach ciasto ładnie urosło. Piekarnik nagrzewamy do dwustu dwudziestu stopni i spryskujemy ciasto wodą. Piekarnik również spryskamy wodą.
I wstawiamy do piekarnika. I pieczemy piętnaście dwadzieścia minut. Chlebek już mamy wystudzony i pokażę, jak wygląda w przekroju. Jest mięciutki, zachowuje swój kształt i jest bardzo, bardzo pyszny. Polecam.